Gapcia. Gapunia. No, widzimy dzisiaj na filmie, że Gapcia nauczyła się pobierać z miseczki samodzielnie. Dostaje zabite robaczki i już potrafi je sobie wybierać z miseczki i samodzielnie jeść. To jest duża ulga dla mamo, taty, ponieważ jakby można przygotować jedzonko i podać sójce i ona sobie sama zje, a w tym czasie można zrobić coś innego. A poza tym potrzebna jest jej lekcja pobierania owadów i różnych rzeczy samemu. Musi się nauczyć zjadać, a wcześniej zabijać jeszcze robaki. Na razie tego nie potrafi, dostaje uśmiercone larwy, ale z czasem powinna odruchowo zacząć je zabijać, mimo że są martwe. To przyjdzie z czasem.
Jak widzimy, nie zjadła do końca, bo już jest tak naprawdę najedzona, chociaż ma ochotę. Co, Gapciunia? Gapcia? Ła, ła. Gapa. Gapa. Gapcia. Jak widzimy, potrafi pięknie stroszyć swój czub. No, troszkę minęło czasu. Widocznie ułożyło się jej w brzuszku i znowu chwyciła za kolejną larwę. Ale widzimy, że już nie jest bardzo głodna i robi sobie przerwy, a właściwie bawi się już bardziej w tej chwili jedzeniem niż do tej pory. Zrobiłem jej taką prostą grzędę ze stojaka laboratoryjnego, który łatwo jest potem umyć i oczyścić z odchodów, a jednocześnie stanowi fajną podporę. Ona lubi na tym siadać. Dużo lepiej jej się siedzi na tym niż bezpośrednio na podłożu.